Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Na szybko potreningowy shake, a tak naprawdę śniadanie, obiad i kolacja. Jest godzina 21:30 u mnie. Nagrywam to w dzień właśnie, kiedy miałem trening 70 km rowerem. Nie mam ostatnio dla Was czasu, żeby nakręcić taki porządniejszy przepis, jak to już kilka jest na tym kanale, więc jedziemy na szybko. 3 jajka z domowego chowu. Do tego 2 kiszone jajka. Już się spokojnie tam miesiąc kiszą. I teraz kuchnia alchemika. Łyżeczka MSM. Łyżeczka trawy jęczmiennej. Kilka tabletek chlorelli. Kilka tabletek spiruliny. Łyżeczka inuliny. Same iny, nie? Łyżeczka kurkumy. 1/3 łyżeczki pieprzu cayenne i łyżeczka imbiru. Żeby to lepiej ruszyło i żeby dodać żywych kultur bakterii, dolewamy ocet jabłkowy domowej roboty, a także nie tyle wodę po ogórach, co wodę po tych jajkach, ale one bardzo mają podobne właściwości smakowe, jak i zapachowe. No i to jest wszystko. A, przepraszam, skłamałbym Was, tylko muszę na chwilę odejść, ponieważ nie zabrałem oliwy z oliwek. A po takim wysiłku trochę tłuszczu się przyda dodatkowego. Wiadomo, on jest też w jajkach, ale oliwa z oliwek porządna, zamawiam specjalnie, nie biorę oliwy sklepowej. Kiedyś zrobimy sobie odcinek o tym, jak ona jest oszukiwana. No i dobrze, i blendujemy.
No i zielona mikstura gotowa. Teraz wystarczy tylko ją zjeść, a tak naprawdę wypić. I to jest mój keto posiłek w dzień, w którym miałem całkiem niezły wycisk, ponieważ te 70 km zrobiłem takim naprawdę przyzwoitym, uczciwym tempem. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego. Dajcie znać, czy takie krótkie przepisy to jest coś, co jesteście w stanie unieść, czy nie, ponieważ może chcecie bardziej szczegółowe, tak jak wcześniej, ale wtedy będzie ich mniej. Pozdrawiam, cześć!